Co to jest sprzęt jednoczęściowy i dla kogo jest przeznaczony?
Sprzęt jednoczęściowy składa się z przylepca, który jest połączony na stałe z workiem stomijnym. Sprzętem jednoczęściowym można zaopatrzyć każdy rodzaj stomii. Sprzęt jednoczęściowy przeznaczony jest dla osób, które posiadają stomię niepowikłaną, która, stomia, która jest lekko wypukła, nie jest w fałdzie brzusznym i dla tych osób, którym nie przeszkadza fakt częstszej wymiany sprzętu stomijnego, częstszego odklejania przylepca od skóry. I to do pacjenta należy decyzja, czy ten sprzęt jednoczęściowy spełnia jego oczekiwania, czy czuje się w nim pewnie i bezpiecznie.
Co to jest sprzęt dwuczęściowy i dla kogo jest przeznaczony?
Sprzęt dwuczęściowy składa się z dwóch elementów, z płytki i worka stomijnego. Płytka jest przyklejana na kilka dni i to nie na dwa dni, ale trzy, cztery, pięć, sześć nawet. Jeżeli jest sprzęt dopasowany, płytka jest do, odpowiednio dopasowana, to właśnie tak długo możemy utrzymywać ją na skórze, wymieniając tylko worki stomijne. Ten rodzaj sprzętu też jest przeznaczony dla wszystkich rodzajów stomii, ale ja musiała tutaj szczególnie zaakcentować możliwość zaopatrzenia sprzętem dwuczęściowym tak zwane trudne stomie. Stomie, które są w fałdach brzusznych, są zapadnięte, są poniżej powierzchni skóry i dzięki odpowiednim płytkom dobrze dopasowanym możemy w sposób szczelny, pewny i bezpieczny zaopatrzyć stomię.